Dzień dobry, kochane dzieciaczki, zapraszam na kolejne zajęcia plastyczne. Na dzisiejszych zajęciach chciałabym z Wami zrobić takiego baranka, baranka wielkanocnego, który bryka sobie na trawie. Zobaczcie, ten baranek do nas tutaj, o, kiwa głową. Tak, wita się z nami. Dokładnie. Jak zrobić taką kiwającą głowę, zobaczycie zaraz w trakcie naszego wykonywania pracy. Co nam będzie potrzebne? Kartka A4 z kolorowego papieru. Dowolny kolor możecie sobie wybrać, jaki chcecie na tło naszej pracy. Następnie zielona kartka będzie potrzebna na trawę. To jest jakaś połowa tej kartki A4. Zielonego papieru, może być z miękkiego papieru. Biała kartka, czarna kartka i jakiś ścinek różowego koloru, który będzie nam potrzebny na nosek. Oprócz tego nasz baranek jest zrobiony z płatków kosmetycznych, dlatego jest taki milutki w dotyku. Płatki kosmetyczne rozerwałam na pół, pocięłam na mniejsze części, czyli będą nam na pewno potrzebne nożyczki, klej, czarny mazak, ołóweczek i biała kredka. Biała kredka, żebyśmy mogli mu narysować uśmiechniętą buźkę. No dobrze, no i jeszcze jakiś element okrągły do odrysowania. Ja sobie w tym momencie wybrałam pokrywkę od pudełeczka. No dobrze, czyli najpierw na naszej białej kartce przygotujemy sobie teraz wszystkie elementy do przyklejenia. Odrysowujemy kształt okrągły na brzuszek naszego baranka. O, staramy się tutaj wykorzystać jak najmniej tej kartki, żeby nam starczyło na inne prace jeszcze do wykorzystania. I wycinamy sobie ten okrągły kształt, koło. O, proszę, już jest. Następnie odcinamy jakiś kawałeczek, składamy na pół i wytniemy sobie z tego kawałka, odrysujemy, ja w tym wypadku wykorzystałam na oczy kształt, tutaj ten małe to kółeczko, żeby zrobić oczy, czyli też odrysowuję, klej odrysowuję <clears throat> i mam kształt kółeczka małego na oczy. Jak mam złożoną kartkę na pół, to wycinam od razu i mam dwa takie same kółka. Odkładamy już białą kartkę, bo nam nie będzie potrzebna. <clears throat> <clears throat> I teraz wytniemy sobie głowę, uszy i nogi z czarnego papieru. Głowa to jest taki kształt jakby owalny, takie jajko. Więc spróbujemy sobie narysować właśnie na naszej czarnej kartce głowę. Proszę, jest, widać coś, coś widać, coś widać. <clears throat> I wycinamy. Głowa jest. Teraz sobie zrobię uszy i łapki, nogi. Też to odcinam, to żeby mi nie przeszkadzało. Składam taki ścinek na pół i rysuję sobie, słuchajcie, większe takie jajko. O, taki owalny kształt, a obok mniejszy. Owalny kształt. O, teraz dobrze widać. I wycinamy. Jak wycinam dwa, złożoną kartkę, to wycinam dwa jednocześnie. Proszę. I dwa takie same kształty i mniejszy teraz ten kształt wytniemy na uszy. To będą nasze uszy. I mamy mniejsze uszy. Ok, to możemy też już odłożyć na pół. Na pewno ten większy kawałek ścinek wykorzystamy do innej pracy. Ok, teraz trawa. Zobaczcie, jak zrobić trawę. Może pamiętacie, jak robiliśmy palmę? Tam składaliśmy taką kartkę na pół i nożyczkami tą część złożoną tu nacinamy, nie do końca. Gęsto nacinamy. O, jedno nacięcie obok drugiego. I tak całe do końca. I tak całe do końca. Następnie rozkładamy i w ten sposób składamy. O. Jest, jest. Smarujemy klejem w środku i mamy naszą trawę gotową. O.
Tu będzie nasza trawa tak jak jest. Niektóre z tych elementów wystających, tak jak tych złączonych, przecięłam nożyczkami, żebym tą trawę sobie miała taką urozmaiconą. Także możecie co któryś tam po prostu przeciąć. O. I trawa będzie taka wybujała, jakby można było to powiedzieć. Ok, no to co jeszcze? Potrzebujemy nosek. Ten różowy kawałeczek, ścinek też składam na pół. Nosek mojego baranka jest w kształcie serduszka, także na tej połóweczce rysuję połowę serca. O, coś takiego. I trzymając za tą złożoną część, wycinam tą połóweczkę serca. I mamy małe serduszko. Ok, no to odkładamy to wszystko. Możemy chyba już przyklejać nasze elementy. No dobrze, to sobie przykleimy elementy. Najpierw zaczniemy przyklejać od koła białego, czyli smarujemy całe białe koło, chowamy ołówek, czyli smarujemy po tej stronie, gdzie jest ołów, było rysowane, widać ołówek, jeśli widać. O. I przyklejam na środeczku. Jest. Następnie przyklejam łapki. Jedna łapka. Może być pod spodem, jeżeli Wam się zmieści, może być też i na kółeczku, ale tu na dole pod kółeczkiem przyklejamy. Ok. No i teraz głowa. Najpierw sobie przykleję uszy. Jedno ucho i przyklejam drugie ucho. Na kółku przyklejamy te uszy. O, widać. I oczka. Jedno oczko i drugie oczko. I nosek. Gdzie ten nosek jest? Nosek, o, tu. I przyklejam nosek barankowi. Ok. No i teraz słuchajcie, co zrobić, żeby ta głowa się tak bujała. Może mi się uda pokazać. Zobaczcie, tu jest taka sprężynka. O, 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 właśnie. Jak zrobić sprężynkę? Z tego czarnego papieru, który nam został, wycinamy dwa paski. Raz i dwa.
Te paski musimy ze sobą skleić w ten sposób. O, tak, że łączymy dwa końce, o, robiąc coś takiego. Czyli smarujemy jeden koniec, łączymy z drugim końcem. O, w ten sposób. I zobaczcie, teraz zakładamy jeden pasek na ten drugi pasek i drugi pasek na ten pierwszy pasek. I tak na zmianę. Raz jeden składamy, raz drugi składamy, raz jeden składamy, raz drugi składamy i do końca. Trzymamy oczywiście wszystko, żeby nam tu nie uciekało. O, składamy, składamy do końca. Jest, chyba już jest, jest. Oczywiście ten drugi koniec, już ostatni koniec, co nam został, smarujemy klejem i doklejamy. I mamy w ten sposób sprężynkę. Taką sprężynkę mamy. Jeden koniec tej sprężynki smarujemy klejem i przyklejamy pod spodem, od spodu naszej głowy. Tu. O, w ten sposób. Mamy przyklejoną sprężynkę. No dobrze, to teraz będziemy, słuchajcie, robić futerko naszemu barankowi i do tego będą nam potrzebne właśnie waciki, ale nie smarujemy wacika, ponieważ jest to mechate, wszystko nam przyklei się do kleju, więc smarujemy nasze kółko. No, dokładnie, dokładnie musimy posmarować nasze kółeczko. I jak będziemy przyklejać, zobaczcie, to tak jakby trochę ściągamy na środku. O, tak marszczymy nasze płatki. O, i przyklejamy dookoła tą stroną właśnie mechatą do góry. Teraz środek. Jeszcze mi zostały dwa płatki i się zmieści jeden tu i jeszcze wcisnę tu. O! I już jest zrobione futerko z baranka. <laughs> No dobrze, to teraz przykleimy sobie głowę, czyli tą naszą sprężynkę tutaj musimy posmarować na górze klejem.
I montujemy naszą głowę na środku brzuszka. O, coś takiego jest. Jest, jest. Następnie smarujemy trawę. Na dole tutaj, gdzie mamy tą część niepociętą i przyklejamy pod barankiem. O, zobaczcie. Odginamy, ta trawa się robi taka wybujała. Możemy teraz wziąć sobie czarny mazak i dorysować oczy. O, jedno kółko, drugie kółko. Ja jeszcze, zobaczcie, na tej pracy zrobiłam mu takie bliki w oczach. Tak? Widać, jakby mu się błyszczały te oczy. Czyli po prostu rysujemy mniejsze kółeczko i jeszcze w środku tych naszych. O, coś takiego jest. I teraz możemy pokolorować mazakiem czarne mniejsze kółeczko, zostawiając to kółeczko w środku, czyli nie kolorujemy tego kółeczka w środku. O, jest. I nasz baranek też już ma bliki w oczach. Błyszczą mu się oczka. Biała kredka. Rysujemy buźkę. Od noska kreseczka. O, nie chce mi kredka teraz rysować. I na boki. I jeszcze możemy na uszach zrobić kreseczki. Ta kredka już mi przestała rysować. I baranek jest gotowy. Nie widać buźki. Po prostu kredka przestała pisać. Możecie wziąć też kredkę świecową. Możecie wziąć kredkę ołówkową i narysować mu właśnie taką buźkę, jak tu. Proszę. I nasz baranek już jest gotowy. Macha, słuchajcie, głową, kręci głową, bryka sobie po trawie, na łączce i jest zadowolony, bo jest wreszcie piękna pogoda. Dziękuję Wam bardzo za te zajęcia. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do usłyszenia.